Dzisiaj omówimy, w jaki sposób możemy wyszukiwać firmy zadłużone, jak również nowo powstające firmy, do tego, żeby wykorzystać w naszych kampaniach później prospectingowych, ewentualnie weryfikować, jakie to są firmy, jakie branże w naszej okolicy. Tak, możemy rzeczywiście takie filtry założyć i sprawdzać, jak to wygląda na naszym terenie. I tu w tym miejscu możemy wybrać, czy w ogóle firma posiada dług, jaka to jest kwota zadłużenia oraz ilość spraw związanych z długami oraz ilość wierzycieli związanych z długami. Takie możliwości mamy tutaj wyszukiwania, więc zaznaczam, czy posiada dług. Zaznaczę jeden z, jest jednym z, tak, posiada. Jeżeli nowe firmy powstają, to często taki case jest wykorzystywany na przykład przez biura rachunkowe, bo często podpowiadają, w jaki sposób prowadzić firmę, więc tu można w ten sposób wykorzystać, albo na przykład potrzebują operatora internetowego czy sieci komórkowej. Zawsze można w ten sposób sobie takie kontakty wybrać.